Zarabianie na Twitchu. Jak stworzyć popularny kanał gamingowy. Rozdział 11. Przyszłość streamingu na Twitchu. 11.3 Jak przygotować się na zmieniające się algorytmy i zasady platformy. Zagadnienia. 1 marca 2011 roku zrozumienie algorytmu Twitcha. 2 marca 2011 roku regularne aktualizacje treści. 3 marca 2011 roku monitorowanie zasad platformy. 4 marca 2011 roku wykorzystanie narzędzi analitycznych. 5 marca 2011 roku budowanie społeczności. Podsumowanie. Algorytmy i zasady platformy Twitch są dynamiczne i mogą się zmieniać w odpowiedzi na potrzeby społeczności, rozwój technologii oraz zmiany w rynku. Dlatego streamerzy muszą być przygotowani na te zmiany, aby skutecznie rozwijać swoje kanały. Poniżej przedstawiamy szczegółowe kroki, które pomogą w adaptacji do tych zmian. Algorytm rekomendacji. Twitch korzysta z algorytmów, które decydują, jakie kanały i transmisje będą rekomendowane widzom. Algorytmy te biorą pod uwagę różne czynniki, takie jak liczba aktywnych widzów, częstotliwość transmisji oraz interakcje na czacie. Zrozumienie, jakie elementy wpływają na widoczność kanału, pozwala streamerom lepiej planować swoje działania. Ranga kanału. Twitch wprowadza system rang, który ocenia aktywność kanału na podstawie zaangażowania widzów. Wysoka ranga może skutkować lepszymi rekomendacjami w kategorii na żywo. Streamerzy powinni starać się utrzymać zaangażowanie widzów na wysokim poziomie, aby poprawić swoją pozycję. Dostosowanie treści. Regularne aktualizowanie treści i dostosowywanie się do trendów jest kluczowe. Streamerzy powinni monitorować, co jest popularne w danym momencie i wprowadzać zmiany w swoich transmisjach, aby przyciągać nowych widzów. Przykładem mogą być transmisje związane z nowymi grami lub wydarzeniami e-sportowymi. Eksperymentowanie z formatami. Warto testować różne formaty transmisji, takie jak Q&A, gry z widzami, czy tematyczne maratony. Odkrywanie, co działa najlepiej, może pomóc w dostosowaniu się do zmieniających się preferencji widzów. Zasady Twitcha. Twitch regularnie aktualizuje swoje zasady dotyczące treści i zachowań na platformie. Streamerzy powinni być na bieżąco z tymi zmianami, aby uniknąć nieporozumień i potencjalnych banów. Pomocne może być subskrybowanie newslettera Twitcha lub śledzenie oficjalnych kanałów społecznościowych. Przestrzeganie zasad. Ważne jest, aby streamerzy przestrzegali zasad dotyczących treści, które są dozwolone na platformie. Nieprzestrzeganie zasad, takich jak zakazy dotyczące przemocy czy nagości, może prowadzić do zawieszenia konta. Narzędzia analityczne. Twitch oferuje narzędzia analityczne, które pozwalają streamerom śledzić statystyki ich kanału. Narzędzia te pomagają w ocenie, które treści przyciągają najwięcej widzów oraz jak można poprawić interakcję z publicznością. Przykładem narzędzia analitycznego jest Twitch Dashboard, które dostarcza szczegółowych informacji o transmisjach. Analiza konkurencji. Obserwowanie konkurencyjnych kanałów i analizowanie ich strategii może również przynieść korzyści. Można zauważyć, jakie rodzaje treści są popularne i jakie techniki przyciągają widzów. Interakcja z widzami. Budowanie silnej społeczności wokół kanału jest kluczowe.
Streamerzy powinni aktywnie wchodzić w interakcje z widzami na czacie, odpowiadać na pytania i angażować ich w dyskusje. Silna społeczność może wspierać kanał, nawet gdy zmiany algorytmów wpływają na widoczność. Utrzymywanie kontaktu poza transmisjami. Warto korzystać z platform takich jak Discord, Twitter czy Instagram, aby utrzymać kontakt z widzami poza transmisjami. Dzieląc się z nimi informacjami i aktualizacjami, można zwiększyć zaangażowanie i lojalność. Przygotowanie się na zmieniające się algorytmy i zasady Twitcha to kluczowy element sukcesu każdego streamera. Zrozumienie algorytmów, regularne aktualizowanie treści, monitorowanie zasad platformy, korzystanie z narzędzi analitycznych oraz budowanie społeczności to fundamentalne kroki, które pomogą w adaptacji i utrzymaniu wzrostu kanału na Twitchu. Ostatecznie, elastyczność i chęć do nauki będą kluczowe w dynamicznie zmieniającym się środowisku streamingu. Zarabianie na Twitchu. Jak stworzyć popularny kanał gamingowy? Rozdział 11. Przyszłość streamingu na Twitchu. 11.3 Jak przygotować się na zmieniające się algorytmy i zasady platformy.